Życzą sobie walki? Śmiech walki.
Się pogarsza, albo ja wolę stawiać.
Niech mi ktoś pomoże!
Jej! Nie tak to robią zawodowcy. Znaczy, jej!
Nie przeszkadzajcie sobie, to tylko wizyta przyjaznego pająka.
Z wielką mocą przychodzi wielka odpowiedzialność. No, a czasem i fajne dodatki.
Moce zawdzięczam oparom Terrigenu, lecz tylko ode mnie zależy, jak ich użyję. Ale skąd to pochodzi? Jakie przepiękne! Przydadzą moje nieludzkie umiejętności.
Muszę chronić swój lud w tym nowym, dziwnym świecie. Obiekt ogromnej wartości.
Zdaje się, że czeka mnie dziś większa porcja abstrakcji.
Pomocy!
Nie użyję tego? Ach, każdemu się zdarza.
Ale skąd to pochodzi? Jakie przepiękne!
Jakże ja ląduję w takich sytuacjach?
Uuu, cudo! Ja to lepiej przechowam.
Ej, pomóż mi tu. Możesz?
To co tym razem?
No, to mi się podoba. Jakże oto Star-Lord.
Jej! Zaraz. Nie tak to robią zawodowcy.
Cy! Dzięki za wyrwanie z tych tarapatów, prawdziwi wyznawcy. Excelsior!
Jam jest Groot?
No, jak to raz powiedział ktoś sławny, ups.
A, interesujący obiekt. Szkoda, że mi się w domu wala z milion takich. Jej! Zaraz. Nie tak to robią zawodowcy.
Nie sądzę, żebym już kiedyś napotkał coś takiego w mych podróżach.
Excelsior!